A lot of people have already come up here and said hello and stuff, and uh, I know the track stuff, you know, and some still working in the club and the tuners and stuff. So uh, I feel, you know, I had a great time for ten years back, and uh, I'm sure, you know, I have a great time here now as well.
Wielką radością witam Państwa tak licznie zgromadzoną publiczność na tradycyjnej przedsezonowej prezentacji.
Ja myślę, że ten sezon będzie dla nas przełomowy, że zostaniemy w tej Ekstralidze na dłużej, że nie będziemy przeżywali tych, spad tych spadków, awansów, także.
Nie wyobrażamy sobie Gdańska bez żużla!
Jak na razie wszystko wygląda bardzo dobrze. Myślę, że jaki początek i taki będzie tej, koniec tej imprezy. Widzę, że przy, przybywa dużo kibiców. No, brałem udział w Grudziądzu, kiedyś były dwie takie prezentacje, jedna w teatrze, druga tam na, na powietrzu, także ogólnie zawsze bardzo miło wspominam takie tego typu imprezy, szczególnie to jest, jest to bardzo dobra atrakcja dla kibiców.
Of lies. Strike,
Początek można powiedzieć, że tak jest, jakbym sobie go zaplanował, wymarzył. Nie podpalać za bardzo, tak jak mówiłem, bo to wiadomo, są pierwsze treningi, pierwsze sparingi, ale no życzyłbym sobie tego, żeby tak było cały czas i będę się starał, żeby, żeby było dobrze.
Czuję się tutaj jak w domu po prostu. Tutaj spędziłem najlepsze moje lata kariery i chcę, aby ten sezon był kolejnym sezonem, gdzie przyczynię się do sukcesów drużyny.
disintegrate to salt. Strike the root of this tree. It's falling soon, making a clearing. Strike the root, we're unplugging, calling to you and me. We've been stealing all the loot. Now we are marching for the changes.
That are striking at the root. Twisting, swaying, twisting.
Wszyscy walczymy o to, żeby, żebym wrócił jak najszybciej do treningów i oczywiście mógł startować dla naszej drużyny i zdobywać punkty. O to walczę na, na chwilę obecną.
Strike the root of this tree, it's falling soon, making a clearing. Strike the root, it's time to sing, calling to you and me. Strike the root of this tree, it's falling soon, making a clearing. Strike the root, we're unplugging, calling to you and me. Strike the root of this tree, it's falling soon, making.